A wiesz, że pszczoły mają dwa żołądki?
A wiesz, że machają skrzydłami trzysta razy na sekundę?
A wiesz, że jeden ul może wyprodukować czterdzieści kilo miodu na rok?
A wiesz, że gdyby zabrakło pszczół, ludzka cywilizacja upadłaby w ciągu zaledwie kilku dni?
A wiesz, że...
A wiesz, że pszczoły potrafią żądlić i to boli?
Co się dzieje, Ben? Nie mów, że dalej nie otrząsnąłeś się po pszczelim incydencie.
Co? No przestań!
A, czyli możemy pooglądać zdjęcia i powspominać pierwsze spotkanie małego Bena z pszczołą. Tutaj mały Ben próbuje ją zjeść. O, mały Ben został użądlony. Ach, kiedyś to były czasy.
Myślałem, że te zdjęcia miały zostać usunięte.
Pszczoły żądlą, gdy się boją. Pewnie tak samo boją się ciebie, jak ty ich.
Ja się nie boję! A, uwaga, wielka pszczoła!
To tutaj! Wow, już czuję, że będzie przecudownie!
Ha, ha! Idźcie precz, wy pszczoły!
O, spokojnie, Ben. Spróbuj coś z tego wynieść. Pszczoły pełnią ważną funkcję w środowisku. Można powiedzieć, że to bohaterowie świata owadów. Możesz się sporo nauczyć. Teraz idę poszukać stoiska z jedzeniem. Wiecie, co robić, dzieciaki.
Na liście mam tylko sto trzydzieści pszczelich ciekawostek. Wydaje mi się, że przy odrobinie wysiłku mogę dobić do dwustu. Dwieście ciekawostek o pszczołach! <laughs>
Dobra, Ben, teraz jesteś tutaj sam. Dookoła masz miliony wściekłych pszczół. Musisz tylko zachować spokój, a nic złego ci się nie stanie.
Ha? He, hej, Ben, co się dzieje?
Gdzie ona jest?
O czym ty teraz mówisz?
Zaatakowała mnie horda zabójczych pszczół. Na szczęście udało mi się je odegnać.
Ale z ciebie biedny dziwoląg. Chodź, za chwilę ogłoszą zwycięzcę.
Jakiego zwycięzcę?
Panie i panowie, witamy na festiwalu pszczół w Bismarcku w Dakocie Północnej. Nadszedł czas, by ogłosić zwycięzcę konkursu na najsłodszy miód. Nagrodzimy królową pszczół roju, który wyprodukował najlepszy miód w całym stanie. A teraz chwilę, na którą wszyscy czekaliśmy. Królowa, która się nie chowa. Miód gra w jej duszy aż po uszy. Mój jedyny powód, by wstać rano z łóżka. Władczyni miasta Bismarck, królowa pszczoł Felia!
Pszczółka ta, piękniejszej od niej nie widział nigdy świat. Jeno jej miód może zwalić cię z nóg. Niech nam rządzi świetna pszczela władczyni.
O, to takie wspaniałe!
Wow! Sio ze sceny!
Pszczołfelia! Pszczołfelia! Pszczołfelia!
Dosyć już tej błazenady!
Hej, ta pszczoła to przecież królowa pszczół!
Tego to ja się w ogóle nie spodziewałem.
Hmm?
Zgadza się. Nadszedł czas, byście złożyli pokłon prawdziwej królowej pszczół. Myślicie, że ta cała pszczołfelia jest taka śliczna? Spójrzcie na jej profil na Insektgramie. Same wyretuszowane zdjęcia. Za dużo filtrów, Fela.
Hej, czekaj chwilę. Chcesz ukraść te pszczoły, bo jesteś po prostu zazdrosny?
Nie, to był tylko mały bonus. Mój prawdziwy plan to porwać wszystkie królowe. Ich Będą wtedy musiały polecieć za mną. Wkrótce najcenniejszy zasób naturalny świata w całości będzie mój!
Masz pecha, bo jesteś jedyną pszczołą, z którą mogę walczyć.
Przygotowałam małą niespodziankę. Królowa ma nowiutką królewską karocę. Moje robotnice pracowały w pocie czoła pod ziemią, budując tę potężną mechaniczną pszczołę. Właśnie tak, moje podziemne pszczoły. Już teraz, kochane, chodźcie do swej nowej królowej!
O nie! Nie!
Ben, ona kontroluje je swoją bransoletką!
O, podoba ci się moja pszczosoleta? Tylko nie pytaj, skąd ją mam. I tak cię na nią nie stać.
Ej, tak, powinniśmy stąd zmiatać. To naprawdę spora pszczoła. Czasem trzeba w dobrym momencie się wycofać, zanim...
Ben, jesteś pięciometrowym dinozaurem! Czy naprawdę masz powody do obaw?
Okej, dobra. Uff, wstrętne pszczoły.
Pszczółki są moje, chłopcze! Lepiej nie wchodź mi w drogę.
Ua, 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 ua,
To było prawie imponujące.
ua, ua.
Przynajmniej nadal mam ciebie, królowo pszczoł Felio. O, a, nie!
O, idź śpiewać w jakimś chórze, słonko, bo tę scenę przejmuje zupełnie nowa primadonna. A ty, pszczołfelio, myślałaś, że zdołasz mnie zepchnąć z tronu?